Z nami Piotr Więckowski, prezes kmcross Lublin. Dzisiaj kończymy sezon otwartych mistrzostw Lubelszczyzny. No mało kto przypuszczał pewnie, że jeszcze w listopadzie będziecie się ścigać.
No ładna pogoda, trochę dzień krótki, dlatego musimy troszeczkę łączyć klasy i przyspieszać zawody, żeby zdążyć przed zmrokiem, ale na razie wszystko idzie po planie.
No właśnie, ale trochę kontuzji na tych ostatnich zawodach się przytrafiło już.
No na każdych zawodach coś się może przytrafić, no niestety statystyka działa nieubłagalnie, ale to jest taki sport.
No właśnie, dzisiaj jesteśmy w Albertowie. Zawody tutaj sezon mieliśmy zacząć, a kończymy. No tak w tym roku wyszło, że nie udało się zacząć sezonu tak szybko, jak planowaliście.
No ten sezon w ogóle był w 2013 roku taki troszeczkę specyficzny, raz, że dłuższa zima, później przestawianie terminów, nakładanie się terminów, no i tak do końca sezonu jakoś jest to zdezorganizowane, ale myślę, że w następnym sezonie będzie wszystko tak, jak już powinno być.
No właśnie, kończymy tutaj w Albertowie i nowy sezon w lany poniedziałek też zaczniemy w Albertowie?
No myślę, że ta tradycja będzie utrzymana.
Zawody w piaszczystym terenie były planowane z okazji, że myśleliśmy, że w listopadzie różna pogoda, że tutaj będą na piaszczystym terenie pewniejsze warunki do przeprowadzenia ostatniej imprezy, a pogoda nam dopisała, no i w tym piaszczystym terenie zawodnicy muszą się troszeczkę, że tak powiem, pomęczyć. Ogromne dziury, ogromne kolejny się porobiły, małych zawodników miejscami nie widać za mult, ale wszyscy sobie radzą. A co do kontuzji, no koniec sezonu, zawodnicy już niektórzy troszeczkę zmęczeni, no i popełniają troszeczkę błędów na tym wymagającym torze.
i jakieś tam awarie się zdarzają.
Ze mną Karol Kędzierski. Karol, to była ostatnia runda otwartych Mistrzostw Lubelszczyzny i chyba jeden z ostatnich w ogóle startów w tym sezonie.
<clears throat> Tak, jedziemy jeszcze do Sochaczewa 11 listopada, jak co roku, wyścig niepodległości. Do tej pory wyglądał ten wyścig tak, że był jeden 45-minutowy, teraz będą dwa wyścigi, także trochę inna formuła, to tak na zakończenie sezonu. A tutaj na zakończenie sezonu Mistrzostw Lubelszczyzny przyjechaliśmy do Albertowa pościgać się ostatni raz.
Tor jest dzisiaj ciężki, wyjątkowo jest dużo dziur w piachu, ostre zakręty. Właśnie już mój motor dostał już za to i będę jechał teraz na innym, bo mój motor już odmówił posłuszeństwa na dzisiaj.
Aha. Czyli szanse na to, że wygrasz, troszkę zmalały.
Zmalały na pewno, bo tamten motor był naprawdę dobrze przygotowany, teraz będę jechał na takim treningowym, trochę innym i myślę, że... No ale nic, pościgamy się, zobaczymy.
Koniec sezonu, Piotrek, no organizacyjnie ok, wszystko się odbyło, 5 rund za nami, macie tytuły mistrzowskie, w otwartych mistrzostwach Lubelszczyzny także będziesz miał mistrzów jako KM Cross, no więc chyba sezon jak najbardziej udany.
Tak, można powiedzieć, że jest to udany sezon, pomimo tego, że jest to pierwszy sezon, gdzie straciliśmy głównego sponsora, Lubelski Węgiel Bogdanka. No trudno, tak się zdarzyło, ale jeszcze udało nam się te tytuły zdobyć. Co będzie w przyszłym sezonie, zobaczymy, ale mam nadzieję, że coś się wyjaśni i damy radę jeszcze ten wynik utrzymywać dalej.